Dobry, proszę Państwa. Jesteśmy przed szpitalem na Nowowieijskiej. Tam, gdzie osoby zginęły. Bartek i Kwiatkowski w sierpniu 2016 roku. Upamiętniliśmy ich życie tym. Więc chciałem bardzo wiele rzeczy powiedzieć. Wiele. Bo to trzeba powiedzieć. Jak psychiatrzy, ci, którzy pracują w tym szpitalu psychiatrycznym i nie tylko, uczestniczą w czarnych protestach, w marszach równości, manifach, strajkach kobiet i innych marszach aborcyjnych LGBT. Oni są po stronie czarnego protestu. To oni właśnie doprowadzili do tego, że wiele osób nie żyje, czy to na Nowowieijskiej, czy to w innych szpitalach. Proszę Państwa, ci ludzie chcą, żeby nas po prostu leczyć, a sami są politycznie, są lewakami, aborcjonistami czy LGBT. Doprowadzili do tego, że wiele osób zginęło w szpitalach psychiatrycznych. Sam Trzaskowski uczestnicza w tym procederze. Zniszczył to wszystko. Zniszczył to, że finansuje to wszystko. Ja to tak powiem, że zobaczcie, ile oni doprowadzili do tego, że właśnie ludzie nie żyją. Nie żyją ludzie. Brol, Meszko. Można by wymieniać. Można to zrobić i upamiętnialiśmy ich śmierć. Więc proszę Państwa, my musimy działać. My musimy ludziom pokazać, że my właśnie tak działamy, że działamy przeciwko temu terrorowi. Sam Kaczyński współpracował z Platformą Obywatelską i sam jest za aborcją i za psychiatrią. I jak to jest, panie Kaczyński, że pan właśnie to widział, że pan doprowadził do tego, co jest, co się wydarzyło wręcz, co doprowadziło do tego, że tyle ludzi nie żyje. My musimy robić.
Sojusze. I mój przyjaciel Anon A. jest takim przyjacielem, że my potrzebujemy naprawdę, naprawdę, naprawdę potrzebujemy takich ludzi jak Anon, bo oni mają złote serca i umieją naprawdę doprowadzać do łez. Pamiętajcie dlatego, bo jednak sam jestem nerwowy, ale ja wiem, dlaczego się denerwuję. I nikomu krzywdy nie zrobiłem. I to jest po prostu ludzkie, że każdy się denerwuje. Ale to nie oznacza, że każdy ma być w szpitalu psychiatrycznym i że ma być torturowany. I ja po prostu powiem to tak. Musimy coś robić, bo oni nas chcą nie o tyle znęcać się, co zabić. Ile możemy dać przykładów, że byli w szpitalu psychiatrycznym. Tą cześć i hołd oddajemy tym ludziom, którzy zginęli w szpitalu psychiatrycznym. Ci, którzy właśnie tutaj już nie powiedzą, ale na pewno w niebie, na pewno w niebie będą o nas pamiętać. Nazywacie chorych psychicznie chrześcijanami, innych osoby z innych religii. I też osoby, które są wegetarianami. Nazywać ich osobami chorymi psychicznie. Jak możecie? W Polsce katolickiej. Proszę Państwa, nie przedłużam. I powiem tak jeszcze, że wy mnie prześladujecie i Anona też. Więc teraz daję głos Anonowi, żeby on powiedział najważniejsze.
Oddajemy hołd ogólnie grupie jednostek, które zostały poddane losowi gorszemu niż śmierć, czyli inwalidztwie umysłowym. Ja, udając się Jastyrską 44, mam nadzieję dostać neotropy i ogólnie kombinację pod postacią amantadyna, piracetam z selegilina. Mam nadzieję, że będzie wystawiona taka diagnoza, aby już nikt nigdy mnie więcej przeciwko artykułowi 39 Konstytucji nie terroryzował. Bo są ludzie, którzy są poddawani rehabilitacji, jak i ludzie, którzy są poddawani detencji tutaj.
Więc przesadne stosowanie neuroleptyków i benzodiazepin jest niezgodne z etyką i praktyką lekarską. Szczepienia, niepożądany odczyn szczepienny. Ludzie popadają w histerię z powodu pandemii i trafiają w tak paskudne miejsca. A to lepiej byłoby na przykład trafić do zakładu karnego numer 2 w Łodzi, ponieważ tam inaczej podchodzą do człowieka. Podają im androgeny na przykład, hormony, żeby ustabilizować jednostkę. Coś ma bardziej wspólnego z naturą, więcej. Innymi środkami tymi naturalnymi są datura, piołun, brugmansia, lulek, papaver somniferum, apocynaceae, na zaburzenia psychotyczne, tricholoma equestre grzyb, muchomor cytrynowy, Skellywood mushroom i Pomea areca catechu. Są to tradycyjne środki, dość silne, używane w różnych schorzeniach. Różnie mówię o tych środkach, które zawierają psylocybinę, której też nie chcą nam zalegalizować. San Pedro też nie jest zalegalizowane. Wykorzystują również taki środek jak meskalina albo Lophophora williamsii. Współsprawca tego zwyrodnienia, już nawet nie zbrodni, a zwyrodnienia, pan J. Kaczyński, w końcu drogą sprawiedliwości, myślę, że też i to będzie jego koniec. Tak jak Stonoga w wywiadzie mówił. Poniesie los gorszy niż swój brat. Tak więc należy dawać przykład, zostać dobrym psychiatrą, który nie będzie przypisywał silnych środków. Są też w zaburzeniach depresyjnych wykorzystywane melitracen plus flupentyksol. Więc tak to wygląda. Chciałem świętego spokoju w tym dziadostwie. Jest to zmora wszystkich grypserów. Nie życzę nikomu, aby tam trafił. Nie miejsce dla ludzi.
Tyle.
Proszę Państwa, my tutaj chcemy uczcić pamięć o ofiarach psychiatrii, którzy tutaj zginęli i na pewno trzeba o nich pamiętać. To dawaj, Anon.
Dostałem również uzasadnienie postanowienia z sądu, w którym było powiedziane, że moje dezynfekowanie stanowiło swoiste zagrożenie. W żaden sposób nie mogę się od tego raczej wybronić, aczkolwiek wykorzystam wszystkie środki prawne, aby uzyskać jak najbardziej korzystny dla mnie wyrok. Rozmawialiśmy również z firmami Mylan, Viatris, Eli Lilly Polska o środkach, które oni dystrybuują. Kosztami sądowymi nie zostałem obciążony. Zostały one podwyższone do maksimum dla kancelarii. I no była mowa o sytuacji, pomówieniach jakoby. No, ogólnie tyle chciałem przekazać.
Więc proszę Państwa, musimy pamiętać ofiarę psychiatrii i tutaj i ofiary psychiatrii musimy pamiętać. Oddajemy teraz cześć im i cześć tym, którzy właśnie naprawdę mieli przechlapane. Więc naprawdę musimy walczyć, bo bez walki to nic nie zrobimy. I mam nadzieję, że oni ci w tym zapłacą za wszystkie swoje krzywdy. Więc czołem Wielkiej Polsce, triumf nadejdzie. Trzymajcie się.
Oto jest efekt ich traktowania. Więcej na ten temat powiem w demonstracji megafonowej. Anona, dziękuję.